Bosak skrytykował Państwową Komisję Wyborczą za wybiórcze uznawanie orzeczeń Sądu Najwyższego, co jego zdaniem jest działaniem bez podstawy prawnej. Jako przykład wskazał sytuację, w której P K W zaakceptowała orzeczenie korzystne dla Konfederacji, ale odrzuciła korzystne dla PiS. Polityk ostrzegł, że takie postępowanie stanowi niebezpieczny precedens i może podważyć zaufanie do instytucji państwowych. Bosak podkreślił, że organy państwa powinny działać wyłącznie w granicach prawa, zgodnie z konstytucją.
Komisja Wyborcza nie ma podstaw do tego, żeby sobie wybierać, które orzeczenia Sądu Najwyższego uzna, a które nie uzna. Sytuacja, w której P K W uznaje orzeczenie Sądu Najwyższego korzystne dla mojej partii, a nie uznaje korzystnego dla PiSu, jest obrazą zdrowego rozsądku i obrazą w ogóle jakiego, jakiejkolwiek logiki i państwa prawa. Artykuł siódmy Konstytucji stwierdza bardzo jednoznacznie, organy państwa mają działać na podstawie i w granicach prawa. Nie ma podstawy prawnej, nie ma żadnej procedury. Odroczenie brzmi mądrze, ale nie ma żadnej takiej procedury. W kodeksie wyborczym artykuł sto czterdziesty piąty paragraf szósty jest bardzo jasno stwierdzone. W momencie, kiedy ta ścieżka odwoławcza przed Sądem Najwyższym zostanie wyczerpana, P K W niezwłocznie podejmuje uchwałę. Co więcej, minister finansów nie ma żadnej podstawy, żeby wstrzymywać w tej chwili wypłatę pieniędzy. To jest po prostu zwykłe usprawiedliwienie łamania prawa. P K W łamie prawo, minister łamie prawo i może być to podstawa, moim zdaniem są to, to chyba jest najważniejsza rzecz, którą mam do powiedzenia. Obecna większość rządząca i jej reprezentanci działają bardzo niemądrze, bo jeżeli z nimi związany kandydat wygrałby te wybory prezydenckie, to można podważać wynik na podstawie odcięcia możliwości finansowania kampanii wyborczej konkurentom. To po prostu może zabrać przyszłemu prezydentowi legitymację, że te wybory były uczciwe, równe.
No dobrze.